Siema! Ja jestem znowu, witam was. Wczoraj wam powiedziałem, że dzisiaj się widzimy i tak jest. Yy, pierwsze co, weszłem na mój serwer i zobaczyłem, że znowu widzę, że chcecie nagrać, że chcecie, żebym znowu nagrał film. Jak chcecie zobaczyć poprzednie filmy z tego serwa, to, to wejdźcie w prawy górny róg, gdzie znajdziecie playlistę z filmów Minecraft, oczywiście z serii. Może jeszcze zrobię oddzielną playlistę, się jeszcze zastanowię. I w prawym górnym rodzie będziecie mieli też yy, kanał. Żeby, i pamiętajcie, żeby zasubskrybować, żeby guzik czerwony zmienił się w guzik jaki? Szary! I zostawcie lajka pod filmem. pięć lajków w górę, zrobię znowu film z tego. Albo może mniej. Nie wiem, codziennie nagrywam, najpierw to, najpierw tamto. I tak. Wczoraj nagrałem film z pięć szybkich gier, pięć szybkich arenek. I były one szybkie, w sumie bardzo szybkie. Ile? Jedna trwała z parę sekund czy z minuta? A nie, z parę sekund. Zepsułem wtedy, pamiętacie? Bo ja pamiętam. No więc zaczniemy film. Yy, dzisiaj chciałbym zrobić sobie most, bo do tamtej wyspy, bo tam sobie zrobię taką jakby świątynię. Na, w innych filmach wtedy będziecie mogli zobaczyć, jak mam to, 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 to. Nie, to macie w portalu, bo był taki portal, gdzie mnie przeteleportował tam, o tam, w tamto miejsce. I steleportowało mnie gdzieś chyba tu, gdzie mogłem już tam wejść. Jak to zrobiłem? Jak zrobiłem to? Radzę zobaczyć i zasubskrybować, zalajkować tamte filmy, nie zasubskrybować. Patrzcie na mój dom, ile już ma sobie rzeczy. Patrzcie, ile już byłem, byłem w neterze, ile mam rzeczy. Idziemy. Mam kuszę. Będziemy musieli popłynąć i pozbierać trochę drewna z naszej farmy. Nie mam jedzenia. Bierzmy jakieś sobie jedzonko. Zjedzmy chociaż coś surowego, żeby było. Mam wędkę, żeby mieć na czym jeść. Będę jadł ryby w Minecrafcie. Staram się tak nie biegać, żeby ten... Nie było takiej rzeczy, że, że, że nie mam jedzenia, bo nie mam jedzenia, mam mało jedzenia. Będę chciał do tej wysp- wysepki zrobić ten most. Tu zrobię swoją świątynię. Tu był skarb. W drugim odcinku będziecie mogli go znaleźć. Jak to się stało, jak miałem ten skarb.
Bo drugi odcinek był spoko. Już nie muszę pisać hello. Ym, więc pójdziemy do farmy. Farma gdzieś była tam. I się zdziwię, jak nie wyrośnie żadne drzewko. Co tam wyrosło? Co? Trochę się zdziwiłem. Czego tu nie ma drzewa? Żadnego. Przecież posadziłem drzewka. Tu posadziłem, tam posadziłem, tu posadziłem, tu posadziłem i nic nie było. Co tak szybko noc się robiła? Mam ogólnie, moi drodzy, nieszczęście. No bo ten... Nie ma wiosek. Wioski mi są potrzebne. Muszę zaparkować gdzieś. Nie, wyjechać. Ogólnie mam niedaleko do tego. Więc będzie spoko. Musimy iść dalej. Musimy się przespać oczywiście. Jutro sobie to zrobimy wszystko. Jutrzejszego dnia. Nie w prawdziwym życiu, tylko w Minecrafcie. Lecimy tam. Okej. Nie wiem, to mamy. Tu mamy. Nie zamknąłem drzwi. Ogólnie mam takie problemy, że często w Minecrafcie, jak idę do łóżka, do swojego domku, zapominam zamknąć za sobą drzwi. Śmieszne, co nie? Zawsze tak było. Na, na wcześniejszych filmach też tak było. Na pierwszym i drugim nie miałem łóżka. Dopiero w połowie drugiego miałem. Będziecie wszystko mogli zobaczyć. W prawym górnym rogu będzie wszystko. Tam zobaczycie. Mam taki trochę plan na mo most. No bo ten, chcę, żeby on ładnie wyglądał. Żeby to tak ładnie poszło, tak. To był taki antyk jakby. Żeby to tak bardzo ładnie wyglądało. Żeby to był najładniejszy most, jaki kiedykolwiek powstał w Minecrafcie. Chociaż nie uda mi się tego przebić. Ja ładny w budowie nie jestem. Yy. Wykop się! Nie będę kopał łapką jak coś. Jakiś kamień znaleźć, żeby to było coś. Kamień tylko chcę. Kamień! Yy, dobra, idziemy dalej. Mam tutaj teraz mały problem, bo mam tylko kamienną siekierkę. Kamienną siekierką nic nie dam rady zdołać. Więc muszę to kopać. Więc będzie duże zmienianie siekier co chwilę. No nie, bo już się kończy. Idziemy w dół. Pamiętajcie, zasada Minecrafta, nigdy nie kop się pod siebie. A ja łamię to.
Niestety. Ciężko mi jest. Ja mam u siebie w domku siekiery. Wszystko mam u siebie w domku. A ja kopię tym czymś. Dobra, mam mi wystarczyć na wszystko. Cześć. Yy, chcę to zbudować z kamienia też. Żeby to też fajnie wyglądało. Taki fajny efekt dodało. I złupkowany. Ale to jest, to będzie długie zbieranie. Koń, nie mam konia. Nie ma świątyni, nie ma wiosek. Nieszczęśliwy mi serw się dał. Ale świątynię będę z czegoś innego budował. Świątynię będziecie mogli zobaczyć na innym trochę filmie. Nie na tym filmie. Bo nie chcę, żeby ten film trwał zbyt długo. Moje filmy trwają z dwadzieścia minut. A gierki trwają inne. Inaczej trochę. Jedna gierka trwa tylko trzydzieści minut. Ym, dobra, wykopię to drzewo. Chodzę koło tego ciągle i nie wykopię. Trochę mi jest przykro, że moje drzewka nie rosną. Bo mi one są bardzo potrzebne. Nie wiem, stak nam nie wystarczy. Nam wystarczy potrzebne trochę więcej tego drzewa. Nie wiem, kopiemy. To mi jeszcze na trochę wystarczy. Nie wiem, zobaczymy. Dziewięć, dobra. Kopiemy dalej. Patrzcie na tą siekierkę. Jak to, czy to spada teraz? No, spadło teraz. Kopiemy tego jak najwięcej. Tego by było chociaż ze staki trochę. Kopiemy. Wykopaliśmy pierwszy stak. Co nie, że fajnie. Idziemy dalej. Ile nam to daje razem? Ile drzewa? Ile drzewo? Jezu, wracamy. Przepraszam. W ogóle sorki, że wcześniej nie, nie nagrywałem z podkładem, z głosem. Nie chciało mi się nagrywać. Mia- byłem jeszcze mało, mało gotowy. Aż w końcu pomyślałem, nie, zrobię to, nagram z głosem. I właśnie zrobiłem. I się cieszę z tego powodu. Może będziecie bić więcej subskrypcji, lajków. Bo ja to chcę. Dolajkujcie też inne filmy, zobaczcie też inne filmy. Bo tego jest naprawdę dużo.
I teraz lecimy tam. Ta wyspa za niedługo stanie się pięknym, piękną piramidą. Będzie tu piramida, taka świątynia. Nie będę robił piramidy, bo mam, nie mam piasku. Znaczy mam piasek jeszcze, ale to ma mi wystarczyć na całą moją grę, bo będę robił też szklarnię. Ale taką dużą szklarnię, nie taką małą szklarnię. Są mi niepotrzebne rzeczy, czyli takie rzeczy jak to. No to. Na razie to schowam. Sobie tu dam. Na razie to sobie schowam, bo to jest fajne. I robimy pierwsze koty za płoty, czyli pierwsze cechy mosty. Mostu. Nie mosty. Gdzie, jak my to będziemy budować? Gdzieś takoś. Gdzieś tak? Nie wiem. Czy robimy własną oddzielną wysepkę? Jak chcecie. Się napiszcie. Na razie tylko robię most. Bo to gdzie indziej prowadzi, ale na razie to ładnie wygląda. Tutaj tak. Nie. Jest tutaj trzeba być ostrożny, żeby tutaj nie zrobić jakiegoś błędu, jak teraz robię. Popełniam błędy. Każdy człowiek popełnia często błędy. Nawet w Minecrafcie. Na sławnej gierce. Po co ja wycz-, po co ja w ogóle to zrobiłem z tą siekierką? Nie chciałem tam. Jestem tutaj mocno skupiony budowaniem, nie dużo nie gadam. Żeby tutaj nie zrobić błędu, zagadam się. Nie będę wiedział, co robię i nie wiem, gdzie nawet pójdę. Tutaj mamy to. Dalej. Na razie to dobrze idzie. Już pierwszy stak wykorzystałem. Jak to wygląda? Na razie nieźle. Ale mam na to plan. Dużo wam nie będę zdradzał. Ale to będzie tak ładny most. Już chcę zobaczyć efekt końcowy, jak ten most będzie wyglądał. Jeszcze później zrobimy sobie miniaturkę. Już tak tyle drewna wykorzystałem? Czego?
Już niedaleko mamy. Co tam? Nic. Myślałem, że statek oto zatopiony. Ale możecie go zobaczyć w drugim odcinku tego. To który nas już będzie odcinek? Dziesiąty, pierwszą dyszkę mamy. Fajnie się cieszę bardzo, że dosz... dojdziemy do dziesiątego normalnie odcinka. I że oglądacie moje filmy. Aż mi się ciepło robi. No bo jest mi ciepło. Powiem, że nie. Ale tutaj jest mocne. Już mam niedaleko. Nie! Dobra. Skupiłem się mocno tym robieniem tu. Nie mam czasu na rozmawianie z wami. Chociaż chciałbym porozmawiać. Zobaczmy, ile mam jeszcze staków. Dwa staki. Mało staków mam. Jezu! Idealnie trzy czy pięć wymierzone. Tu już nam niedużo potrzebne. Ale tu ładnie na razie wygląda. Już mam, moi drodzy, przejście. Już mogę sobie wchodzić na... O, dobrze się zmierzyło, że na tą wysepkę. No tutaj jak zrobię. Jeszcze tu budujemy. Jak to się podoba. Mi się to na razie podoba. Napiszecie w komentarzu, jak wam się to podoba, bo mi się to bardzo podoba. Już na razie teraz nie mam czasu, żeby dokończyć budowanie. Muszę znowu iść spać. Mm. Też myślałem, żeby tam budować świątynię dla właśnie enchantingu. I to mam zamiar zrobić. Co mamy? To. A więc będziemy zaraz budować dalej, kończyć budowę. Zaraz idę do tego. Czas burzy, jakiej nocy? Ja teraz nie mam, nie mam nocy. No weź idź spać, co po pobliżu są potwory. Nareszcie, znowu nie zamknąłem drzwi. To za przypadek, zbieg okoliczności. Nie nazwałbym tak to. Dobra, lecimy z dalszą budowę. Nie można robić przerw na nic.
Mam na trzydzieści dwa, tu też na szesnaście, na trzydzieści dwa. Nie to! Nie, najgorzej. Robimy płotki, nie draftory. Jak to? Nie. Zobaczmy, jak to się robi. Dobra, wiem, co mam zrobić. To. Skupiony jestem bardzo graniem. Jak mnie nie będziecie dużo słyszeć, to mi powiecie na komentarzu. Dobra, zobaczmy, co my tu musimy jeszcze wziąć. Jedzenie muszę coś zjeść. Może ja jeszcze coś mam takiego ładnego do zbudowania, z czego bym tu mógł zbudować. Tego zbudujemy. Chociaż nie mam dużo kobla, to idę wykopać. Mam tutaj kopalnię. Wykopię sobie gdzieś tu, tu. Chcę mieć tego dużo, jak najwięcej. Chcę mieć ładny most, najlepszy w Polsce. No. Kopiemy, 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 kopy, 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 kopiemy, kopiemy, kopiemy. Jak będziecie, jak oglądacie to do końca, to powiedzcie, kto wytrwał. Bo to będzie długi film. Nie mam zbyt czasu na z wami rozmawianie. Ja tu nagrywam gdzieś do dwudziestu minut. Chyba że dłużej mi to trochę zajmie. Nie wiadomo. Idziemy. I budujemy dalej. Mamy... Ile my tego mamy? Co? Ale dużo. Teraz tak sobie to obudujemy. Już nam niedużo zostało. Będziemy mieli most. Nareszcie most. W sumie od początku planowałem tam świątynię dla enchantingu. Żeby to ładnie wyglądało. I spełnię swoje marzenie, czyli będzie tam marzenie, które trwało od założenia serwera. A założyłem go, nie wiem, chyba szesnastego stycznia. Jak już dawno go założyłem. Ja myślałem, że ja to... To tak długo, że to tak szybko zleciało, że to tak wolno schodzi. A to szybko zleciało. To bardzo szybko zleciało, dobra. Będzie trzeba chyba się wrócić, bo mało płotek.
Mamy tutaj dalej, budujemy. To mi chyba wystarczy tylko na jedną turę. O, jeszcze mało. Mam dużo jeszcze, mam sporo nawet. Do tego mi będzie chyba schodzić cały stack. Nie to. No dobra, niech, niech se siedzi na dnie oceanu. Napiszcie, kto obejrzał wszystkie filmy tego właśnie, tej właśnie serii. Bo ja oglądałem wszystkie, bo sam w niej jestem. W tej serii. To się Zobaczcie, już nie mam, moi drodzy, przejazdu. Muszę naokoło to robić, bo, bo mam ten most już. Cały most. <clears throat> Chociaż myślałem nad zrobieniem takiego podwodnego tunelu, ale to jeszcze później nad tym pomyślę. Jakbyście zostawili dziesięć tysięcy łapek w górę, to tam może zrobię podwodny tunel. Taki. Ale to za dwadzieścia tysięcy łapek. Znowu nie mam siekierki. Tam chyba zostawiłem crafting, więc dużo nie będę musiał kopać. Albo nawet nic nie będę musiał zrobić, bo mam wszystko przy sobie. Musimy dokopać jeszcze trochę tego drewna, żeby zrobić to. I nasz most będzie skończony. W sumie nie muszę nawet robić cięcia. Myślałem, że to będzie cięcie jakieś. Cięcie po cięciu. Ale to nie będzie. Ja dużo cięć nigdy nie robiłem na filmach. Max zrobiłem chyba tylko trzy albo dwa nawet. Napiszcie mi w komentarzu, kto ogląda wszystkie odcinki, ile cięć zrobiłem. Jak się czuliście, gdy zauważyliście cięcie? Czy w ogóle nie poczuliście cięcia? Bo ja poczułem wszystkie, bo sam je robiłem. Bo sam montuję sobie. Montowałem w sumie. Znaczy sam sobie montuję ciągle. Mi tam dużo do montażu nie trzeba. Ja mam nawet niezły montaż, tylko dodaję dwie rzeczy. Jedną rzecz na, na początek i koniec. Co będziecie mogli wiedzieć, to możecie też się dowiedzieć z odcinka właśnie wcześniejszego, poprzedniego, czyli odcinka Skywarsów pięć szybkich gier. Arenek. Też z tego będę robił playlistę. Ale na razie wam będę dużo nie zdradzał. No jak dalej się to potoczy, że mówię, że, że co pięć łapek w górę będę robił właśnie tą serię pięć szybkich gier. Co pięć łapek w górę, pamiętajcie. Będziecie dostawać to, będziecie mieli tą serię, bo ja to lubię. Fajnie mi się nagrywało, bo się byłem wściekły trochę.
Ale to już ładnie wygląda, to jeszcze będzie oświetlone. Ja sobie tu ładnie zaparkuję. Jak chcecie wiedzieć, jak potoczyła się budowa tego, właśnie tutaj, tego, tutaj, tego, czyli mojego portu, to obczajcie sobie odcinek chyba piąty albo szósty, który możecie, który będzie w karcie. Nie możecie, ale możecie też obczaić. Budujemy to. Mhm. To. Ale to będzie mocny most. Ja, ja już się nie mogę doczekać efektu końcowego mostu. No to najbardziej czekam. Jeszcze z pychoniami on będzie ładnie oświetlony i tą wysepkę będę mógł oświetlać już. Chociaż dużo węgla nie mam. Gdzieś tam może w kopalni się kiedyś znajdzie. Mogę wam zdradzić pomysł na następny film z tej serii. W następnym filmie, moi drodzy, będę szukał endermanów. Tak, moi drodzy, już możecie się domyślać, będę próbował pokonać smoka endu. Na dobrej zbrojce mi tego nie trzeba, ale chcę go pokonać, żeby było. Bo co, nie mogę kończyć. Kiedyś, moi drodzy, zakładałem sobie survival server. Kiedyś. I tak na nim cheatowałem, nawet nie, a wtedy nawet nie pokonałem smoka endu. Cheatowałem, ale nie chciało mi się pokonywać smoka endu. Ścitowałem sobie dwadzieścia diamentów, ścitowałem sobie czterdzieści diamentów, ścitowałem sobie całą kopalnię diamentów, ścitowałem sobie wszystko. Nawet chciałem zbudować własny spawner. Zbudowałem go za dużego. Jeszcze inni się domyśleli. Nie nagrywałem właśnie oczywiście tego, ale się domyślono. To my tam potrzebny węgiel. No mało tego węgla jest, ale co? Ale mamy go trochę. Trzeba go... Będzie idealnie może. Na tych, których nie ma, będę to montował pychonnie. Ile to trwa? Dobra. Dobra, montuję byle jak to. Będzie oświetlone chociaż. Gdzie my tu mamy wszystko? O tu. Nie wiem, gdzieś tu zamontuję następną. O tu! Tu. Nie będę nawet tego wyławiał. Jak się będziecie pytać w komentarzu, dlaczego mi się nie chciało tego wyłowić, bo to może zniknąć. Więc nawet nie będę tego wyławiał. <clears throat> Jeszcze, moi drodzy, był kiedyś taki odcinek, gdzie straciłem swoje ity, ale teraz mam lepsze ity. Był odcinek, gdzie znalazłem diaksy.
Wszystko było. Było o farmie owiec, o moim domku. Oczywiście nie wierzcie w moje miniaturki. Wy, wy trzy chyba miniaturki nie wierzcie. Znaczy wy dwie tylko nie wierzcie. Bo to nie był taki dom, co było na miniaturce. O takim czymś i o takim czymś. Chciałbym to zobaczyć podczas nocy. Taki efekt tego końcowy. Ale mogę jeszcze na odcinek się przejść tym mostem. Uhuhu, o, fajne tu jest. Naprawdę się cieszę z tego, co zbudowałem. Na początku nic nie było, a teraz jest. Robimy sobie teraz miniaturę filmu tego mostu. To co mi to? A, to sobie oświetlę już tą wysepkę, bo to już jest nasze. Przejęliśmy teren! Do boju! Nie wiem, co ja sobie kontrolem to przybliżę. Nie wiem, gdzieś odejdę. Z jakiegoś kątu robiłem tam miniaturkę, teraz będę robił tego miniaturkę. Że nowy most zbudowałem swój. Czekajcie, tu będzie to trzeba dobrze wrzucę. Mamy to! To jest nasza miniaturka. Ja już się z wami żegnam. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał i dać lajka, żeby was nie ominęły inne odcinki, żebyście weszli w prawy górny róg, bo tam na pewno zobaczycie całą playlistę tej serii może, playlistę Minecrafta, kanał i odcinek, o którym wam powiedziałem, czyli jak znalazłem to. Będę musiał tylko go znaleźć, więc ja już się z wami żegnam. Widzimy się jutro.